Szczęść Boże. Wieści z Waszyngtonu triumfalnie ogłaszane, interpretowane entuzjastycznie i to właściwie bez różnicy, czy Gazeta Wyborcza, czy Gazeta Polska. Media gadzinowe głównego ścieku trzymają tę samą niezmienną, jedynie słuszną linię, niezależnie od tego, czy ministrowie aktualnego reżimu, czy poprzedniego. Wszyscy zgodni, że bezalternatywizm w polskiej polityce zagranicznej wyjść nam może tylko na zdrowie. Mam na uwadze rzecz jasna wizytę pana prezydenta belwederskiego Dudy u pana prezydenta waszyngtońskiego Trumpa. Samoloty F-35 triumfalnie przeleciały, to tak na zadatek tych zakupów, <laughs> które tam mamy robić. Przypomnę, że to jest po 100 milionów dolarów za sztukę. I przypomnę, że te F-16, którymi już dysponujemy, to nie wiem, czy połowa z nich jest utrzymywana w stanie zdolności operacyjnej, a te, które są sprawne i działają, to kosztem kanibalizmu, który się uprawia w tym parku maszynowym, ponieważ sprowadzanie części zza oceanu trwa, więc po prostu od czasu do czasu trzeba coś tam wymontować i wykręcić z sąsiedniej maszyny, a może dwóch lub trzech sąsiednich, żeby ta jedna mogła czynić honory domu. A tak w ogóle, gdyby nawet wszystkie nasze F-16 były sprawne, to przecież plany ewentualnościowe NATO przewidują to i precyzują jednoznacznie, że w pierwszych nawet nie godzinach, tylko minutach stanu wojny one lecą na lotniska niemieckie. Na lotniska niemieckie mają odlecieć nasze F-16, więc właściwie chyba lepiej, żebyśmy już te nasze F-35, których kupimy na początek może 1,5 sztuki, żeby było z czego wykręcać te części zapasowe, to może w ogóle lepiej od razu zostawić je na całkiem bezpiecznych lotniskach amerykańskich i nie sprowadzać tutaj do Polski, skoro przecież one nie będą produkowane w żadnej części, w żadnym podzespole na terenie Rzeczypospolitej, a zatem sadzanie polskich pilotów do tych maszyn, czego zresztą każdemu pilotowi szczerze życzę. W dzieciństwie i młodości byłem nieźle oblatany w sprawach lotniczych, więc potrafię docenić ten wspaniały sprzęt, chociaż akurat F-35 to te bardziej awaryjne. Otóż w naszym przypadku to będzie po prostu podpięcie się do systemu, którym kto inny zawiaduje. I te F-35 będą latały tylko o tyle i strzelały tylko tam, gdzie sobie tego będą życzyć amerykańscy operatorzy. A zatem, jak to się mówiło po staropolsku, po harapie. Klamka zapadła. Już i duszą, i ciałem, z głową i nogami jesteśmy w tym bezalternatywnym, jedynie słusznym systemie. A dlaczego to miałoby być problemem? Ano dlatego, że przecież trudno przyjąć taką logikę, że Stany Zjednoczone Ameryki Północnej zaryzykują wojnę niekonwencjonalną, wojnę z Moskalami o te śladowo tutaj obecne jednostki amerykańskie, które przecież tak jak wolne elektrony, których obecność fizyka kwantowa diagnozuje tylko w pewnym sensie umownie, z jakimś przybliżeniem. To tak też i te rotacyjne bądź półrotacyjne jednostki amerykańskie, one tak trochę tutaj będą, a trochę ich nie będzie. Może będą miały taki geopolityczny dar bilokacji, więc one, szanowni państwo, trzeba to po raz kolejny wyraźnie skonstatować, one w niczym nie zmieniają bilansu geostrategicznego w tym regionie, w ewentualnym konflikcie mocarstw. Natomiast uwaga, wszystko zmieniają w bilansie sił wewnętrznych na terytorium Rzeczypospolitej. Te jednostki amerykańskie dalej utrzymują Rzeczpospolitą Polską na poziomie chłopca na posyłki, nie dają możliwości przejawiania inicjatywy geostrategicznej przez państwo polskie, nie otwierają perspektyw w polskiej polityce, natomiast dają narzędzia zarządzania ewentualnym konfliktem wewnętrznym moderatorom zewnętrznym. Dlaczego wygłaszam te tak mało entuzjastyczne diagnozy z taką pewnością siebie? Ano dlatego, szanowni państwo, że od czasu do czasu podczytuję raporty rozmaitych think tanków.
I uwaga, najczęściej z uwagi na akurat moje skromne, ograniczone kompetencje językowe, to częściej to są raporty anglojęzyczne niż innojęzyczne. I chciałbym się tutaj wobec Państwa po raz kolejny powołać na raporty wyprodukowane nie gdzieś tam na wschodzie, nie na raporty jakiejś strasznej, nie daj Boże, ruskiej agentury wpływu, tylko na raporty całkiem koszerne, jeśli idzie o naszych geostrategów, o bardzo małym rozumku, raporty amerykańskie, <laughs> raporty wytwarzane tam z drugiej strony globusa i suflujące rozwiązania i diagnozy amerykańskim politykom prezydenta Trumpa nie wyłączając. Pierwszy z brzegu to raport Rand Corporation. To taki think tank, proszę Państwa, z takiej pewnie pierwszej piątki w świecie w ogóle, a w polityce amerykańskiej w szczególności. I otóż raport Randu z końca poprzedniego sezonu pod tytułem Obecność amerykańska, w domyśle obecność militarna amerykańska i występowanie konfliktów. US Presence and the Incidence of Conflict. Obecność armii amerykańskiej rozważyli analitycy Randu. Tutaj tych autorów jest, szanowni państwo, ponad pół tuzina, więc nawet nie wymienię ich z nazwiska, ale sama marka Rand przecież mówi wszystko za siebie. Otóż ci autorzy przeanalizowali skutki, konsekwencje polityczne, militarne obecności amerykańskiej, jak to się mówi, projekcji siły poza granice Imperium Amerykańskiego i doszli do bardzo jednoznacznych wniosków, które da się streścić w dwóch punktach. Punkt pierwszy, dobra wiadomość. Obecność amerykańska na wysuniętych, dalekich posterunkach w świecie, uwaga, nie zwiększa ryzyka rozpętania III wojny światowej, zdaniem analityków Rand Corporation. Ale punkt drugi, zła wiadomość, obecność wojsk amerykańskich w świecie zwiększa, radykalnie, jednoznacznie zwiększa możliwość występowania konfliktów lokalnych. Tam mianowicie, gdzie pojawili się Amerykanie. I tego, podkreślam, nie głosi wraży Kreml, czy jakieś jego podstępne tuby propagandowe, jakaś Agentura wpływu, czy u nas, czy w innych krajach, to jest diagnoza czołowego amerykańskiego think tanku, którego diagnoz naprawdę nie odważyłbym się śmiało lekceważyć. Powtórzę, obecność Amerykanów w świecie nie przybliża nas do rozpętania III wojny światowej, twierdzą analitycy Randu, natomiast obecność armii amerykańskiej jednoznacznie zwiększa ryzyko konfliktu lokalnego, tam gdzie mianowicie amerykańskie jednostki, bazy pojawiły się poza granicami imperium. To był raport Randu z 2018 roku, a żeby Państwu coś jeszcze polecić, sięgam do dorobku Centrum Analiz Strategiczno-Budżetowych. To inny think tank, może nie tak popularny, nie tak jego istnienie, nie tak spopularyzowane jak istnienie i działanie Randu. Center for Strategic and Budgetary Assessments, Centrum Analiz Strategiczno-Budżetowych. I jeśli ktoś chciałby od czegoś ciekawego zacząć, to polecam raport z kolei z 2017 Preserving the Balance, a US Eurasia Defense Strategy. Zachowując równowagę, strategia obronna Stanów Zjednoczonych w Eurazji. Eurazjatycka strategia obronna Stanów Zjednoczonych. No my jesteśmy dla nich gdzieś w Eurazji i otóż wzmiankuje nas tutaj autor tego projektu, tego raportu pracującego dla Centrum Analiz Strategiczno-Budżetowych, Andrew Krepniewicz. On nas tutaj wzmiankuje i wiecie Państwo, wzmiankuje rekomendując, a przecież jest tutaj wyrazicielem całego trustu mózgów, które dla tego think tanku pracują. I podkreślę to, że podobnie jak analizy Randu, tak też i analizy Centrum Analiz Strategiczno-Budżetowych trafiają i na największe biurka w Białym Domu, i w Pentagonie, i za kadencji tego prezydenta, i szeregu poprzednich prezydentów. I niech naprawdę nikt się nie ośmiesza, insynuując, że to jakaś ruska agentura zagnieździła się tam nad Potomakiem. Otóż Krepniewicz w tym raporcie sugeruje podnoszenie zdolności bojowych aliantów Ameryki w Europie Środkowej, na czele z Polską, podniesienie tej naszej zdolności bojowej, uwaga, do poziomu Hezbollahu.
To taka wzmianka otwartym tekstem tutaj w jednym z przypisów do tego obszernego, ale jednak bardzo skondensowanego raportu. Polecam go. Wynika z tego jasno, że no, może nie wszyscy, ale są w establishmencie polityczno-militarnym Stanów Zjednoczonych tacy goście, którzy patrzą na nas jak na pozyskanych w charakterze zwiadowców armii Imperium, Zulusów czy też innych Siouxów, których trzeba dowartościować, rozdając co dziesiątemu dubeltówkę, ale zachowując wszystkie narzędzia kontroli w amerykańskim ręku. W związku z tym, szanowni państwo, w świetle tych raportów leżą, nie trzymają się kupy, kompromitują się ci z Bożej czy ludzkiej, z Bożej łaski czy ludzkiego nadania komentatorzy, analitycy sceny politycznej, którzy twierdzą, że po pierwsze zwiększona obecność amerykańska nad Wisłą, Odrą, Bugiem, na różnych tam przesmykach środkowoeuropejskich, że jest zwiastunem pokoju w tej części świata. Patrz raport Randu, i mylą się i żałośnie się kompromitują ci, którzy twierdzą, że obecność amerykańska w Europie Środkowej będzie prowadzić do zwiększenia potencjału militarnego, a zatem podniesienia szans na suwerenność państwa polskiego, które dziś przecież to zupełnie oczywiste suwerenne nie jest. Kiedy za PRL-u, w czasach mojego dzieciństwa i nieco dawniej, stacjonowały w Polsce, w tej pojałtańskiej Polsce, stacjonowały jednotki północnej grupy wojsk Armii Czerwonej, no to nikt przynajmniej nie twierdził, że to naszą suwerenność zwiększa, że to zwiększa możliwości Polaków wybijania się na niepodległość i osiągania lepszych rezultatów w realizowaniu naszej misji dziejowej. Nikt, przynajmniej nawet komuniści, specjalnie się przy tym nie upierali. I uwaga, te jednostki sowieckie, one nawet od 56 roku to już nawet nie musiały się ruszać z tych koszar. Czasem tam na poligon, prawda? Generalnie były, trwały sobie w Polsce oddziały północnej grupy wojsk Armii Czerwonej i było oczywiste, że to już samo w sobie Przesądza o niesuwerenności władzy warszawskiej. Na jakiej podstawie? Na jakiej podstawie, drogą jakiego rozumowania utrzymują dziś, nie niektórzy, ale tak liczni gracze i komentatorzy, i politycy, i propagandyści utrzymują, że obecność innych wojsk, innego imperium, rosnąca, z aplauzem tubylczym rosnąca obecność, że ona będzie odwrotnie, gwarantem <laughs> polskiej suwerenności. To nie ja, szanowni państwo, powiązałem sprawę bezpieczeństwa narodowego, bezpieczeństwa państwa polskiego, rzekomo gwarantowanego przez pododdziały armii amerykańskiej, ze sprawą roszczeń żydowskich. Uczyniła to, przypomnę, pani ambasador Mosbacher. To ona tak pogroziła paluszkiem jeszcze w zeszłym roku, wiążąc obie sprawy. Skoro tak się skojarzyło pani Mosbacher, to czy Żydzi zostaną w Polsce zaspokojeni, że jej się to skojarzyło z możliwością wzmocnienia obecności amerykańskiej, militarnej obecności w Europie Środkowej, no to ja za to nie odpowiadam. Proszę mnie za te skojarzenia nie winić. I otóż, ponieważ prezydent belwederski Duda wraca z Waszyngtonu z właściwie nie bardzo wiadomo czym, dlatego że ten komunikat naprawdę niczego tak naprawdę nie zmienia. <laughs> Niczego tak naprawdę nie zmienia w dotychczasowej mowie trawie, tej retoryce zaklęć różnych pobożnych życzeń. Właściwie dokładnie nie wiadomo, co tam pan prezydent wytargował poza tym, że zdaje się, że zobowiązaliśmy się jednak po wsze czasy spłacać te rozmaite, bardzo piękne, cenne sprzęty wojskowe, obiekt pożądania nie tylko każdego poważnego wojskowego, ale także każdego chłopca, hobbysty, także i mnie oko się świeci, jak patrzę na te sprzęty, które właśnie nam oferują, ale dokładnie nie wiadomo, jakiego targu tam dobito. W związku z tym, szanowni państwo, ja nie śpię spokojniej <laughs> i lato dopiero się zaczyna, a już mieliśmy na Pacyfiku amerykańską i rosyjską jednostkę na kursie kolizyjnym. Sezon polityczny jeszcze nie pogrążył się, nie przeszedł w sezon ogórkowy, jeszcze letnia nirwana nie pogrążyła w bezczynności elit politycznych w świecie, a już w Europie i tej, tak po amerykańsku geostrategicznie patrząc, w tej naszej Eurazji, na której wysuniętym półwyspie się znajdujemy, już daje się odczuć jakiś ruch w interesie. Już coś tutaj drgnęło. Austria, Mołdawia i inne państwa Europy Środkowej, ale także i w Kazachstanie niektórzy zaczęli nagle kwestionować sukcesję prezydencką, de facto sukcesję rodziny Nazarbajewów. Coś się święci, szanowni państwo. Płyty tektoniczne, geopolityczne płyty drżą. Nie daj Boże, jakaś erupcja wulkaniczna, czy to wojna perska, czy inna, ponieważ może to szybciej, niż by się Państwu zdawało, odbić się czkawką właśnie tutaj w Europie Środkowej. Polecam raporty amerykańskich think tanków, polecam raporty RAND-u, polecam raporty CSBA, Centrum Analiz Strategiczno-Budżetowych. Czytajmy, bo towarzysze amerykańscy częściej niż byście Państwo przypuszczali, mówią otwartym tekstem, jak nas widzą i jak limitowane są w ich oczach przewidziane dla nas aspiracje. A co do obrony Europy Środkowej, to w jednym z tych raportów już tegorocznych wspominali o tym, że się rekomenduje rządowi amerykańskiemu, żeby na dozbrojenie, uwaga, partyzantki miejskiej, żeby na to dozbrojenie w Pribałtyce wydał chyba sto kilkadziesiąt milionów dolarów. Czyli takie 1,5 takiego F-35, żeby wydali na cały ten interes. Jaki interes? No taki, żeby tubylcy w Europie Środkowej mogli w ruinach swoich miast ewentualnie ostrzeliwać się długimi tygodniami albo urządzić kłopotliwą dla Moskali konspirację z partyzantką miejską. To było rekomendowane otwartym tekstem dla Pribałtyki, Litwy, Łotwy, Estonii. Tam nikt już nawet nie udaje, że Amerykanie mieliby tego bronić, tego ewentualnie my mielibyśmy bronić, wypuszczając nasze zagony pancerne na kierunku Grodno-Baranowicze. A zatem, ups, to nie Moskale biliby się tutaj z Amerykanami, tylko Polacy z Białorusinami rozlewaliby krew do woli po to, żeby imperialiści wszystkich krajów mogli następnie łączyć się i pięknie dzielić, pięknie różnić na jakichś tam rokowaniach pokojowych w Jałcie czy innej Genewie.
To tyle po wysłuchaniu doniesień z konferencji prasowych i bankietów, które właśnie kończą się z drugiej strony, a inne zaczynają z drugiej strony globusa w Waszyngtonie. Wszystkiego dobrego, z Panem Bogiem.